Cześć, dzisiaj wraz z portalem Mój Ogrodnik chciałam Wam pokazać, jak można rozmnażać krzewy liściaste. Na przykładzie krzewu bzu czarnego czy odmiany czerwonolistnej Black Lace. Uwielbiam po prostu ten krzew ze względu na tą bordową barwę liści i jasny kolor kwiatów. I właśnie w tamtym roku rozmnożyłam ten krzew właśnie w ten sposób, pobierając sadzonki z pędów, które powstały w tym roku, a które zaczynają już, już drewnieć, czyli zaczynają być już twarde. Szukamy takiego miejsca, takiego pędu, który e, po prostu już e, być, jest, zaczyna być sztywnym. E, sadzonkę pobieramy z mm, grubych pędów, które będą miały przynajmniej taką grubość takiego małego ołówka. E, I szukamy miejsca e, między e, węzłami. Pobieramy sadzonkę poniżej liści i tak to miejsce, które już jest po prostu twarde, to będzie naszą sadzonką. Tu znajduje się ładny pęd, młody, i w tym miejscu zaczyna drewnieć. Tu jeszcze jest bardzo sztywny, mało sztywny, a ta część jest naprawdę giętka. Więc niestety ta część na górze nie nadaje się na sadzonkę, a pobieramy tą, gdzie jest już e, sztywna. Po pobraniu sadzonek muszę je przygotować, czyli przygotować taką sadzonkę, e, która będzie miała e, silnie, prawie już zdrewniały dół. E, obrywam liście, po to, aby one po prostu nie gniły. W tym miejscu powstaną korzenie. Górę silnie skracam, ponieważ sadzonka po prostu musi się przede wszystkim ukorzenić. Transpiracja nie może być na tyle duża, aby no, roślina po prostu musi odżyć. I w ten sposób właśnie to jest moja sadzonka. Dół skracam, a górę przycinam. Góra totalnie się nie nadaje po prostu do sadzonkowania, bo jest e, zagiętka. Ukorzeniam w ukorzeniaczu do roślin półzdrewniałych, ale przede wszystkim wcześniej muszę przygotować sobie podłoże. Tutaj mam skrzynię, której po prostu przygotowuję moje sadzonki. Jest tutaj mieszanka odkwaszonego wysokiego torfu z wyższym P H, piasku oraz ziemi ogrodniczej, która zawiera wstępny nawóz. To jest taka mieszanka właśnie, e, która musi zawierać przede wszystkim piasek. Piasek jest potrzebny do tego, aby e, lepiej napowietrzyć podłoże. A ja będę robić sobie dziurkę w moim podłożu. Zamaczam w ukorzeniaczu i wtedy do podłoża.
Nie wsadzam tak jakby sadzonki bezpośrednio razem z ukorzeniaczem do podłoża, ponieważ część ukorzeniacza może po prostu zejść z pędu i się nie ukorzenić. Słabiej się przynajmniej mogą ukorzeniać. Tak. Tak. I to jest moja, moje gotowe sadzonki. I w ten dokładnie sposób powstała sadzonka, którą zrobiłam w tamtym roku, mojego bzu. Bardzo mi na nim zależało, ponieważ uwielbiam po prostu ten krzew i chciałabym go posadzić w innym miejscu w ogrodzie. Co ważne, w tym momencie będę mocno podlewać. Przykryję to folią, ponieważ musimy zapewnić moim sadzonkom bardzo dużo wilgotności. Będę co pewien czas sprawdzać, czy po prostu się coś tam nie zaparzyło, coś nie zaczyna gnić. No i przede wszystkim, czy podłoże nie wysycha. Ponieważ moje rośliny ukorzeniam w skrzyniach, nie w gruncie, muszę zabezpieczyć je przed zimą, ponieważ nie będę ich po prostu sprawdzać, czy się ukorzeniało jeszcze w tym roku. Dopiero w przyszłym roku, jak będą miały spore przyrosty, będę wiedziała, że po prostu wszystko jest w porządku. Więc muszę je zabezpieczyć przed zimą, czyli wsadzam, mam takie miejsce pod balkonem, gdzie jest po prostu jest bardzo osłonięte przed wiatrami i przede wszystkim słoneczne i dzięki temu po prostu temperatura jest wyższa niż w innych częściach ogrodu. Żeby przed mrozem zabezpieczyć skrzynię, wsadzam ją po prostu do jeszcze większej skrzyni i izoluję na przykład sianem od spodu i jeszcze do tego tkaniną od góry. Co ważne, w czasie po prostu początku zimy, czy w ogóle początku wiosny, to trzeba zabezpieczyć, sprawdzić, czy po prostu wilgotność podłoża jest cały czas stała, no i czy wszystko jest w porządku.